Zamknij oczy na chwilę, oddychaj. Teraz powoli otwórz je i bądź w pełni obecny, obecna tu ze mną. Bo słowa, które zaraz usłyszysz, to nie tylko dźwięki unoszące się w powietrzu, to klucze, klucze otwierające drzwi, o których istnieniu w tobie być może nawet nie wiedziałeś, wiedziałaś. Czy znałeś, znałaś to dziwne, prawie bezgłośne uczucie, jakby w głębi twojej umysłu drzemała jakaś siła? Jakby coś w tobie desperacko domagało się przebudzenia? Mówię o tej cichej iskierce, która pojawia się, gdy marzysz na jawie o życiu, jakiego pragniesz, ale potem milknie, zagrzebana pod ciężarem wątpliwości, lęków i utartych schematów. Dziś nie będziemy marzyć. Dziś będziemy się budzić. Zobacz. Większość ludzi żyje jak we śnie, z otwartymi oczami. Podążają za rutyną, stawiają czoła wyzwaniom, ale wszystko na autopilocie. Zostały zaprogramowane do wiary, że to, co mają, jest najlepsze, co mogą osiągnąć, że życie jest ograniczone, a sukces zarezerwowany tylko dla nielicznych wybrańców. Ale posłuchaj uważnie. Nie ma wybrańców. Są ci, którzy wybierają. I dziś, w tej właśnie chwili, masz szansę dokonać tego wyboru. Wyboru życia nie jako widza własnej historii, ale jako autora, jako architekta, jako świadomego twórcy swojego losu. Możesz nawet czuć, jak twoje serce bije mocniej i to nie przypadek. Kiedy wchodzisz w kontakt z prawdą o swoim potencjale, wzmaga się wewnętrzna wibracja. To nie przesąd, to nauka, to moc twojego układu nerwowego reagująca na realną możliwość transformacji. Dlatego proszę cię, słuchaj tych słów, jakby od nich zależało twoje życie. Nie tylko dlatego, że mogą cię zainspirować, to byłoby zbyt mało, ale dlatego, że mają potencjał do zmiany kierunku twojego istnienia, twojego sposobu myślenia, odczuwania i działania. Chcę, żebyś to poczuł, poczuła nie tylko umysłem, ale każdą komórką swojego ciała. I pamiętaj o jednej rzeczy. Nie jesteś tu przypadkiem. Prowadzono cię do tej chwili, ponieważ na jakimś poziomie jesteś gotowy, gotowa. Gotowy, gotowa podnieść swoją świadomość. Gotowy, gotowa poszerzyć swoją wizję. Gotowy, gotowa przełamać niewidzialne bariery, które cię więziły. Teraz razem przekroczymy ten portal zrozumienia, bo to, co znajduje się po drugiej stronie tej drogi, gwarantuję, jest większe, piękniejsze i potężniejsze niż wszystko, czego doświadczyłeś, doświadczyłaś do tej pory. Dodatkowy fragment, tak jak poproszono. Zacznijmy od czegoś, co dla wielu pozostaje niezauważone przez całe życie. Ziarna wielkości, które już w tobie mieszka.
To nie piękna teoria, ani pusta metafora. To prawda, która jeśli naprawdę ją zrozumiesz, może zmienić absolutnie wszystko. Wyobraź sobie na chwilę, że w tobie jest coś nieskończenie potężniejszego niż jakiekolwiek zewnętrzne okoliczności. Nie ma znaczenia, czy urodziłeś, urodziłaś się w trudnych warunkach, czy dorastałeś, dorastałaś słuchając, że nie dasz rady, czy też nosisz dziś blizny po życiowych bitwach. Nic z tego nie definiuje tego, co w tobie jest ukryte. Zobacz, natura uczy nas tej lekcji każdego dnia, ale niewielu zatrzymuje się, by ją obserwować. Weźmy zwykły żołądź. Na pierwszy rzut oka niczym nie imponuje. Mały, pospolity, nawet delikatny, ale wewnątrz tej skromnej skorupki tkwi kod potężnego dębu, wystarczająco silnego, by przetrwać burzę i majestatycznego, by dawać cień przez całe pokolenia. Różnica między żołędziem a wielkim drzewem nie leży w jego wewnętrznej wartości, bo ta istnieje od samego początku, ale w środowisku, uprawie i trosce, jakiej doświadcza z upływem czasu. Podobnie w tobie już istnieje kod realizacji twoich największych marzeń. Nie mówię tu o motywowaniu frazesem, mówię o biologii, psychologii i fundamentalnej zasadzie ludzkiego umysłu. Stajesz się tym, co pielęgnujesz w swojej świadomości. Większość ludzi nigdy nie widzi, jak ich wielkość rozkwita. Nie dlatego, że jej nie ma, ale dlatego, że nigdy nie poświęcają czasu na pielęgnowanie tego wewnętrznego ziarna. Pozwalają, by myśli o wątpliwościach, strachu i rezygnacji otaczały ich jak gęsty cień, blokujący światło niezbędne do wzrostu. Prawda jest taka, że twój umysł jest żyzną glebą. Nie ocenia tego, co sadzisz. Po prostu uprawia to, czym karmisz go powtarzalnie i emocjonalnie. Jeśli siejesz myśli o ograniczeniach, zbierzesz ograniczone życie. Jeśli siejesz ideę ekspansji, odwagi i możliwości, prędzej czy później nieuchronnie zbierzesz wspaniałe owoce. To nie ślepy optymizm, to sama natura funkcjonowania podświadomości. Możesz się zastanawiać, ale Bob, dlaczego więc tyle osób żyje poniżej swoich możliwości? Odpowiedź jest prosta i bolesna. Tak zostały uwarunkowane. Od najmłodszych lat byliśmy wystawieni na działanie przekazów, które uczyły nas żyć w niewidzialnych granicach. Uczyły nas wierzyć bardziej w okoliczności niż w możliwości. Zmuszały nas do patrzenia na zewnątrz i poszukiwania akceptacji, podczas gdy prawdziwa moc zawsze była w nas.
Od teraz chcę, żebyś zaczął, zaczęła patrzeć na siebie inaczej. Chcę, żebyś zrozumiał, zrozumiała, że nie czekasz na to, żeby coś magicznego się wydarzyło, żeby rozpocząć swoją transformację. Masz już w sobie wszystko, czego potrzebujesz. To nie świat zewnętrzny determinuje twój wzrost, ale wewnętrzna decyzja, którą podejmujesz każdego dnia, by podlewać to ziarno konstruktywnymi myślami, działaniami zgodnymi z twoimi pragnieniami i mocnym przekonaniem, że urodziłeś, urodziłaś się, by rozkwitnąć. Bądź jak cierpliwy rolnik, który nawet podczas burzy dba o swoją ziemię, wierząc, że nadejdzie czas żniw. Nie dlatego, że oczekuje cudu, ale dlatego, że rozumie naturalne prawa uprawy. To samo dotyczy twojego życia. Karm swoją umysł właściwymi myślami. Utrzymuj swoje działania w zgodzie ze swoim celem, a zaskoczy cię siła, którą to ziarno objawi. Pamiętaj o tym każdego dnia. Nie jesteś jałową ziemią, którą okoliczności chcą, abyś tak postrzegał. Jesteś żyzną glebą, na której rodzą się przełomowe marzenia. Wielkość to nie coś, czego musisz szukać na zewnątrz. Jest już zasiana w tobie, czekając tylko na twoją świadomą decyzję o jej pielęgnowaniu. Przejdźmy do czegoś, co być może jest jedną z najsubtelniejszych, a jednocześnie najsilniejszych sił w twoim życiu. Rządzącego tobą paradygmatu. Niewiele osób w pełni to rozumie. Większość żyje w granicach tego paradygmatu, nawet nie zdając sobie sprawy z jego istnienia. I w tym tkwi niebezpieczeństwo. Nie możesz zmienić tego, czego nie rozpoznajesz, ale raz to ujrzysz. Już nigdy nie będziesz taki sam. Zrozum, że paradygmat to zbiór nawyków, przekonań i wzorców, które zostały zainstalowane w twoim umyśle na przestrzeni lat i działają jak autopilot. Od dzieciństwa byłeś narażony na idee, które ukształtowały twoje spojrzenie na świat, na pieniądze, na relacje, na sukces, na to, co jest dla ciebie możliwe, a co niemożliwe. Te idee nie pochodziły z twojej najgłębszej istoty, zostały przyjęte bez oporu, ponieważ gdy byliśmy dziećmi, nasz umysł był jak gąbka, absorbująca wszystko dookoła bez filtrów. Wyobraź sobie, że twój umysł jest jak termostat. Jeśli ustawisz termostat na dwadzieścia dwa stopnie, to nie ma znaczenia, czy drzwi są otwarte i wpada zimny wiatr, czy słońce zbyt mocno nagrzewa pomieszczenie. System będzie pracował, aby przywrócić temperaturę do dwudziestu dwóch stopni. Tak samo jest z twoim paradygmatem. Jest zaprogramowany, aby utrzymać cię w określonych wzorcach zachowań i rezultatów. Nawet jeśli twoja świadoma myśl pragnie czegoś innego. Być może już tego doświadczyłeś.
Decydujesz się zmienić życie, zacząć nowy nawyk, dążyć do nowych rezultatów. W pierwszych dniach czujesz się pełen energii, zmotywowany, a nawet niepokonany. Ale nagle, bezwiednie wracasz do starych zachowań, usprawiedliwiasz się, odkładasz na później, znajdujesz znajome wymówki. Dlaczego? To nie brak chęci. To nie brak inteligencji. To paradygmat ciągnie cię z powrotem do strefy, którą uważa za bezpieczną. Ale oto wyzwalająca prawda. Paradygmaty można zmieniać. Nie od razu, nie z dnia na dzień, ale można. A gdy zaczniesz świadomie przeprogramowywać wzorce, które rządzą twoim życiem, zewnętrzne zmiany staną się nieuniknione. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że zmieniła się twoja wewnętrzna wibracja. Zaczniesz działać inaczej, myśleć inaczej, mówić inaczej i w konsekwencji zaczniesz przyciągać okoliczności, które odzwierciedlają tę nową częstotliwość. Wymaga to intencji i powtarzania. Musisz codziennie karmić swój umysł nowymi ideami, które wspierają rodzaj życia, którego pragniesz. Musisz kwestionować stare przekonania, kwestionować je, dopóki nie stracą siły. Musisz wizualizować, afirmując i przede wszystkim działać jak osoba, którą wybrałeś się stać, zanim jeszcze zewnętrzne rezultaty potwierdzą tę zmianę. To jak obracanie sterem wielkiego statku. Na początku zmiana kierunku wydaje się nieznaczna. Oglądasz się dookoła i wszystko wygląda tak samo, ale kontynuuj obracanie, kontynuuj wywieranie stałego nacisku, a zobaczysz, że w krótkim czasie cały statek, trajektoria twojego życia zacznie poruszać się w nowym kierunku. Pozwól sobie poczuć moc tego. Wyobraź sobie życie, które możesz zbudować, jeśli od dziś zaczniesz zastępować stare paradygmaty nowymi. Jeśli zaczniesz mówić do siebie każdego dnia: jestem zdolny, zasługuję, nieustannie się rozwijam. To nie są tylko słowa. To bezpośrednie polecenia do twojej podświadomości, a to, co jest powtarzane z wystarczającą emocją, ostatecznie staje się częścią twojego nowego, wewnętrznego systemu operacyjnego. Nie jesteś uwięziony w starym paradygmacie, chyba że sam zdecydujesz się w nim pozostać. Kontrola zawsze była w twoich rękach, choć przez jakiś czas mogło się wydawać, że nie. Dzisiaj masz okazję przejąć stery i zacząć przepisywać kody, które kierują twoim życiem. Idźmy dalej, a teraz chcę, abyś zwrócił całą swoją uwagę na absolutnie kluczowy aspekt transformacji osobistej. Obraz, jaki projektujesz siebie.
To nie jest mały szczegół. To centrum wszystkiego. Sposób, w jaki postrzegasz siebie wewnętrznie, determinuje, bez wyjątku, jak się prezentujesz światu i, w konsekwencji, co przyciągasz do swojego życia. To, co widzisz w lustrze swojego umysłu, kształtuje po cichu możliwości, które zbliżają się do ciebie lub oddalają. Pozwól mi wyjaśnić w sposób, który głęboko zapadnie ci w pamięć. Pomyśl o swoim poczuciu własnej wartości, jako o niewidocznym korzeniu drzewa. Możesz patrzeć na owoce, liście, gałęzie, ale wszystko, co pojawia się nad ziemią, jest tylko bezpośrednią konsekwencją tego, co dzieje się pod powierzchnią. Jeśli korzeń jest słaby, wzrost będzie ograniczony, bez względu na to, ile nawozu użyjesz lub ile światła słonecznego dotrze do korony drzewa. A jeśli twoje poczucie własnej wartości jest ograniczone, żadna strategia zewnętrzna, żaden kurs, żaden wpływowy kontakt nie utrzyma twojej długoterminowej ewolucji. Ludzie noszą w sobie wewnętrzne obrazy siebie, które często kształtują się bez świadomości. Być może zostały ukształtowane przez słowa wypowiadane przez innych ludzi, przez bolesne doświadczenia lub przez ciągły strach przed porażką. I co się dzieje? Te obrazy tworzą osobistą wibrację, która przyciąga odpowiednie okoliczności. To tak, jakbyś emitował częstotliwość, którą wszechświat bez osądu odbiera i na nią odpowiada. Teraz słuchaj uważnie. Nie ma znaczenia, co wydarzyło się do tej pory. Obraz, jaki masz o sobie, nie jest wyryty w kamieniu. To film w ciągłej edycji, a ty jesteś jednocześnie reżyserem i scenarzystą. Możesz świadomie zacząć wizualizować nową wersję siebie. Wersję, która działa z pewnością siebie, podejmuje wyzwania z odwagą, która uważa się za zasługującą na sukces, którego pragnie osiągnąć. A kiedy zaczniesz to robić, zacznie dziać się coś prawie magicznego, ale głęboko logicznego. Twoje działania się zmienią, ponieważ przestaniesz działać jak ograniczona wersja, która zamieszkiwała twój umysł, i zaczniesz działać jak podniesiona wersja, którą tworzysz. Twoje decyzje staną się bardziej śmiałe, twoje słowa będą bardziej przekonujące, a stopniowo otoczenie zacznie odpowiadać na tę nową tożsamość, którą projektujesz na świat. Ważne jest, abyś zrozumiał, że nie mówimy o iluzjach ani udowadnianiu. Chodzi o zharmonizowanie wewnętrznej wizji z twoimi prawdziwymi możliwościami. Bo w tobie istnieje nieograniczony potencjał, który często czeka tylko na pozwolenie na objawienie się. A to pozwolenie zaczyna się w momencie, gdy zaktualizujesz obraz, który nosisz w sobie. Dlatego rzucam ci wyzwanie. Wykonaj proste, lecz niezwykle skuteczne ćwiczenie.
Codziennie zamykaj oczy na kilka minut i wizualizuj w najdrobniejszych szczegółach osobę, którą chcesz się stać. Wyobraź sobie, jak się ubiera, jak mówi, jak reaguje na wyzwania. Poczuj emocje tej lepszej wersji siebie. Zrób z tego nawyk, bo powtarzanie to język podświadomości. Im częściej będziesz wzmacniać ten wewnętrzny obraz, tym bardziej stanie się on twoją nową zewnętrzną rzeczywistością. Uwierz mi, gdy zmienisz obraz, który nosisz w sobie, cały świat zmieni sposób, w jaki cię postrzega. Nie dlatego, że świat zmienił się pierwszy, ale dlatego, że ty zmieniłeś się wewnętrznie i zacząłeś emanować energią, która naturalnie przyciąga możliwości, ludzi i okoliczności, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Nigdy o tym nie zapominaj. Obraz, który masz o sobie, to zapowiedź twojej przyszłości. Uczyń go wspaniałym, zgodnym z tym, czego naprawdę pragniesz, a twoje życie zacznie odzwierciedlać tę wielkość z zaskakującą precyzją. Idźmy dalej. A teraz chcę, żebyś bardzo uważnie słuchał, bo to, co powiem, jest jednym z najważniejszych kluczy do przekształcania potencjału w konkretną rzeczywistość. Zdyscyplinowane działanie. Nie łudź się, myśląc, że samo chcenie, pragnienie czy wizualizacja wystarczą. To wspaniałe początki, ale bez zdyscyplinowanego działania pozostają tylko nasionami, które nigdy nie przebiją się przez ziemię, by stać się okazałymi drzewami. Wiele osób waha się między chwilami intensywnej motywacji a długimi okresami stagnacji. Oglądają wykład, czytają książkę, słyszą inspirującą frazę i w tej chwili czują, że nic nie może ich powstrzymać. Ale czas mija. Nadchodzą zwykłe dni, gromadzą się rozpraszacze. Codzienne obowiązki narzucają się jak gęsta mgła, a początkowy zapał zaczyna słabnąć. Dlaczego? Bo liczyli na chwilową emocję, żeby utrzymać się w podróży. Widzisz, emocje to iskra, ale dyscyplina to paliwo. Emocje pchają cię na początku, ale dyscyplina utrzymuje silnik w ruchu, gdy entuzjazm gaśnie. To dyscyplina sprawia, że działasz, nawet gdy nie masz na to ochoty. To mięsień, który, gdy jest codziennie ćwiczony, tworzy konsekwencje. A konsekwencja to to, co niezmiennie przynosi rezultaty. Pomyśl o każdej osobie, którą podziwiasz, w dowolnej dziedzinie życia. Niezależnie od tego, czy mówimy o sportowcach, artystach, przedsiębiorcach czy liderach. Za każdym wielkim osiągnięciem kryje się niewidoczny wzorzec niezłomnej dyscypliny. Ci ludzie nie polegają na nastroju dnia, aby zrobić to, co trzeba. Zdecydowali wcześniej, że będą działać zgodnie ze swoimi celami, niezależnie od chwilowych emocji, które mogą odczuwać.
Chcę, żebyś głęboko to przyswoił. Decyzja poprzedza motywację. Nie czekaj, aż poczujesz się gotowy, podekscytowany lub zainspirowany każdego dnia. To oczekiwanie jest cichą pułapką. Prawdziwy profesjonalista, prawdziwy twórca własnego życia działa najpierw i pozwala, by inspiracja przyszła jako konsekwencja, a nie wymóg. Możesz zacząć od małych rzeczy. Właściwie polecam zacząć od małych rzeczy. Wybierz jedno działanie, tylko jedno, które jest zgodne z twoją wizją i zobowiąż się do powtarzania go każdego dnia, bez wyjątku. Nie ma znaczenia, czy to pięć minut, czy pięć godzin. Liczy się konsekwencja. Bo małe działania, wykonywane z dyscypliną przez długi czas, tworzą kumulacyjny efekt, który staje się gigantyczny. To słynne prawo odsetek składanych, eksponencjalne kumulacje. Wyobraź sobie kroplę wody, która ciągle pada na skałę. Pojedyncza kropla nie powoduje widocznego wpływu, ale kropla po kropli, dzień po dniu, ta twarda skała zaczyna się niszczyć, ulegać, przekształcać. Tak samo dzieje się z przeszkodami, które wydają się dziś nie do pokonania. Nie chodzi o zrobienie czegoś wielkiego od razu, ale o ciągły ruch, każdego dnia, aż opór ugnie się przed twoją wytrwałością. I pamiętaj o czymś bardzo ważnym. Dyscyplina to nie więzienie, to przebrana wolność, bo to ona uwalnia cię od tyranii zmiennych emocji. To ona buduje prawdziwą pewność siebie, nie tę, która pochodzi z zewnętrznych okoliczności, ale tę, która rodzi się z wnętrza, z wiedzy, że potrafisz być wierny swoim zobowiązaniom, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie. Dlatego od dziś nie pytaj się więcej, czy jesteś zmotywowany do działania. Zapytaj tylko, czy jestem zaangażowany w swoją wizję? A jeśli odpowiedź brzmi tak, i szczerze mam nadzieję, że tak, to działaj. Działaj z dyscypliną, działaj z zamiarem, bo każde zdyscyplinowane działanie, które podejmujesz, jest cichym oświadczeniem dla wszechświata, że jesteś gotowy otrzymać wszystko to, czego tak długo pragnąłeś. Porozmawiajmy teraz o czymś, nad czym być może nigdy się nie zastanawiałeś, ale co ma cichy i ogromny wpływ na każdy rezultat, jaki doświadczasz w życiu. Pomysły, na które pozwalasz sobie wpływać. Może to brzmieć prosto na pierwszy rzut oka, ale gwarantuję ci, że niewiele rzeczy ma tak radykalną moc zmiany twojej trajektorii, jak środowisko mentalne, które wybierasz wokół siebie. Nikt nie rozwija się w izolacji. Ty i ja jesteśmy nieuniknionym produktem bodźców, które absorbujemy codziennie.
I nie mówię tylko o ludziach, z którymi przebywamy, ale także o słowach, które słyszymy, książkach, które czytamy, rozmowach, które prowadzimy w umyśle, nawet gdy nikogo innego nie ma w pobliżu. Wszystko to przenika, warstwa po warstwie, twoją świadomość. Kształtuje twoje myśli, twoje przekonania, twoje oczekiwania. A jak już wcześniej wspomnieliśmy, to, co dominuje w twoim umyśle, staje się ramą twojego życia. Musisz zrozumieć, że umysł działa poprzez ekspozycję i powtarzanie. Kiedy stale wystawiasz się na wspaniałe, inspirujące pomysły, idee, które podważają twoje obecne ograniczenia, twój umysł zaczyna się rozszerzać. Jest jak balon, który raz napompowany, nigdy nie wraca do swojego pierwotnego rozmiaru. Kiedy raz widzisz możliwość czegoś większego, nie możesz wrócić do zadowolenia się mniejszym. Teraz zastanów się nad tym poważnie. Ile razy otaczały cię głosy, które zamiast pchać cię do przodu, ciągnęły w dół? Ludzie, którzy wskazują na ryzyko, podkreślają przeszkody, mówią więcej o problemach niż o rozwiązaniach. Jeśli przebywasz w takim środowisku wystarczająco długo, zaczynasz internalizować te ograniczenia, jakby były twoje. Ale oto dobra wiadomość. Masz wybór, zawsze miałeś. Od teraz możesz świadomie zdecydować się otaczać większymi od siebie pomysłami. Możesz zdecydować się inwestować swój czas w słuchanie, czytanie i uczenie się od tych, którzy poszerzają twój światopogląd. Możesz szukać towarzystwa ludzi, którzy wierzą w ciągły rozwój, którzy widzą możliwości tam, gdzie inni widzą bariery. Nie myśl, że to łatwy wybór. Dorastanie często oznacza porzucenie starych znajomych, starych rozmów i starych nawyków myślowych. Tak, to bolesne. Ale znacznie bardziej bolesne jest pozostanie tam, gdzie jesteś, wiedząc, że w tobie drzemie niewykorzystany potencjał. Pozwól, że użyję metafory. Twój umysł jest jak ogród. Jeśli nie będziesz świadomie sadzić kwiatów, same wyrosną chwasty. Nie dlatego, że je wybrałeś, ale dlatego, że środowisko zawsze jest gotowe coś wyprodukować. To od ciebie zależy, co będzie rosło. Wybierz zasianie nasion wielkości. Wybierz codzienne nawadnianie swojego umysłu myślami, które karmią twoją największą wizję. Wybierz wystawianie się na idee, które będą cię inspirować do rozwoju, do myślenia na większą skalę, do działania z większą odwagą, bo gdy robisz to konsekwentnie, tworzysz nowe środowisko mentalne, środowisko sprzyjające sukcesowi, kreatywności i samorealizacji. Pamiętaj, stajesz się tym, czym najczęściej karmisz swój umysł.
Jeśli będziesz karmić swój umysł przeciętnością, zbierzesz przeciętność, ale jeśli będziesz go odżywiać doskonałością, nieuchronnie zbierzesz życie pełne doskonałości. Zrób więc uczciwy przegląd tego, czym karmisz swój umysł. Przeanalizuj rozmowy, w których uczestniczysz, treści, które konsumujesz, myśli, które pielęgnujesz. Zastąp to, co cię ogranicza, tym, co cię wyzwala. I obserwuj z zachwytem, jak twoje życie zaczyna kwitnąć w sposób, którego nigdy nie przypuszczałeś. Teraz, gdy wspólnie przebyliśmy tę drogę, chcę, żebyś na chwilę się zatrzymał. Nie po to, by myśleć, ale po to, by poczuć. Poczuj wagę prawd, które właśnie usłyszałeś. Poczuj, że nie są to tylko odległe idee czy piękne słowa rzucone na wiatr. Są w rzeczywistości odzwierciedleniem praw, które już działają w tobie, czekając, aż je rozpoznasz i świadomie wykorzystasz. Zauważasz, co wydarzyło się dzisiaj? Zostałeś krok po kroku przeprowadzony, aby zobaczyć coś, co być może nigdy wcześniej nie było tak jasne, że twój los nigdy, ani przez sekundę, nie był w rękach innej osoby. Nie zależy od gospodarki, nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Zawsze był, jest i będzie w tobie. Najważniejsze pytanie nie brzmi już, czy masz moc, aby zmienić swoje życie. Odpowiedź na to pytanie to zdecydowane tak. Najważniejsze pytanie brzmi, co zrobisz z tą mocą od tej chwili? Możesz zamknąć ten film lub przemówienie i wrócić do swojej rutyny, do swoich starych nawyków, do starych myśli i starych wymówek, które trzymały cię w tym samym miejscu do tej pory. Ten wybór zawsze będzie dostępny. Ale równie dostępny jest inny wybór. Wybór, który rozpala iskrę zdolną do rozpalenia twojego życia celem i prawdziwą realizacją. Ten wybór to działanie teraz, nie jutro, nie w przyszły poniedziałek, nie wtedy, gdy warunki będą idealne. Gwarantuję ci, idealne warunki to mit, pułapka, która utrzymuje marzycieli w bezczynności, a tych, którzy realizują swoje cele, w ciągłym ruchu. Idealnym warunkiem jest twoja decyzja, podjęta całym sercem, że zaczniesz z tym, co masz, gdzie jesteś, w taki sposób, w jaki potrafisz. Już wiesz, co masz zrobić. W głębi serca zawsze wiedziałeś. Może ignorowałeś, może odkładałeś, może bałeś się. Ale dzisiaj z odnowioną jasnością rozumiesz, że każda myśl, każdy obraz, który podtrzymujesz, każde środowisko, które wybierasz i każde zdyscyplinowane działanie, które wykonujesz, budują cegła po cegle architekturę twojego życia.
Dlatego zapraszam cię, a właściwie rzucam ci wyzwanie, abyś nie pozwolił, aby ta chwila rozpłynęła się jak kolejny przebłysk chwilowej inspiracji. Zmień ją w punkt zwrotny. Zobowiąż się już teraz, z mocą osobistej przysięgi, do zastosowania tego, czego się nauczyłeś. Zacznij od małych kroków, ale zacznij. Trwaj w ruchu nawet przy przeciwnych wiatrach. Podlewaj codziennie nasiona swojej wielkości, aż zobaczysz, jak kwitną przed twoimi oczami. Pamiętaj, nie przyszedłeś na ten świat, aby przetrwać. Przyszedłeś, aby w pełni wyrazić wspaniały potencjał, który już w sobie nosisz. Jesteś, zawsze byłeś i zawsze będziesz twórcą własnych doświadczeń. Podejmij tę rolę z godnością, odwagą i odnowionym entuzjazmem. A kiedy pojawią się wyzwania, bo na pewno się pojawią, patrz na nie nie jako na wrogów, ale jako na przebranych sojuszników, jako na okazję do umocnienia swojej decyzji i poszerzenia świadomości. Teraz idź, idź z przekonaniem, idź z zamiarem, idź z absolutną pewnością, że stosując te zasady, nie tylko zmienisz swoje życie, ale staniesz się żywą inspiracją dla wszystkich wokół. Już jesteś osobą, którą zawsze chciałeś być. Teraz spraw, aby to było widoczne dla świata.